Siema, Eniu.
A w dzisiejszym odcinku wbijemy kolejny level mojego audio. A tak w zasadzie to nie wbijemy żadnego levelu, bo level up to ulepszenie czegoś. A ja nie ulepszę mojego audio. Ja po prostu je zmienię na nowe.
Zacznijmy od tego, jak wyglądało moje dotychczasowe audio. Moje dotychczasowe audio to była kamerka, przejściówka z USB-C na jacka, rozdzielacz na dwa jacki, dwa mikrofony krawatowe. Jak wcześniej było słychać, jakość była naprawdę średnia, ale za to to było budżetowe rozwiązanie i jako tako działało. Więc do pewnego momentu go używałem, ale z racji, że zima, jest czas, nie mam większych wydatków, to postanowiłem zmienić audio na nowe. W czasie, gdy wyjmuję poduszeczki i stare audio, żeby zrobić porządek z kablami w środku przy okazji, opowiem Wam, dlaczego wybrałem DJI Mic 2. Z głównie dwóch powodów. Powód pierwszy: mają gniazdo ładowania i w trakcie, gdy bateria będzie powoli padać, będę mógł w trakcie jazdy i nagrywek podłączyć po prostu na przykład powerbanka i ładować na bieżąco i jednocześnie dalej nagrywać audio. W przypadku nowszych wersji DJI Mic nie ma takiej możliwości. Mikrofon muszę wyjąć, włożyć do etui ładującego, żeby się ładowały dalej. I w takiej sytuacji nie będę miał w ogóle audio na nagraniu. A drugim powodem jest to, że te mikrofony mają wejścia jack. A dlaczego mi na tym zależało? Z prostego względu. Mikrofon jeden nagrywa to, co ja mówię, czyli może być tuż koło moich ust, tam gdzie jest w kasku miejsce na to. Natomiast drugi mikrofon ma nagrywać to, co słyszę w interkomie. Muzykę moich znajomych, nieważne. Tylko że żeby nagrywał to, co ja słyszę w interkomie, musi być miejsce, żeby go tam zamontować. I tu właśnie jest problem. Nie ma miejsca na taki mikrofon, czy nowszej, czy starszej generacji. Więc do aktualnego mikrofonu, który kupiłem, podepnę mikrofon krawatowy, który się zmieści koło głośnika interkomu i będzie mógł nagrywać wszystko to, co ja słyszę w interkomie. Albo jestem w błędzie i jest dużo lepsze rozwiązanie. Nie wiem, ale tak wymyśliłem i tak zrobiłem. Po ogarnięciu bałaganu w kasku biorę się za robotę. Pierwszym pomysłem było przyklejenie magnesów od mikrofonów na dwustronną taśmę APP, taką jakby piankową. Tej samej, której użyłem do montowania uchwytu na kamerę do kasku.
Tylko tu pojawił się jeden problem. Magnes był znacznie mocniejszy niż taśma. Moim następnym pomysłem było użycie kleju. Ale klej okazał się też nietrafionym pomysłem, ponieważ wewnątrz kasku są różne przetłoczenia, kształty, krawędzie i ogólnie chropowata powierzchnia. W przypadku mojego kasku klej nie mógł złapać i się nie skleiło. Więc postanowiłem połączyć te dwa pomysły. Dwustronna taśma piankowa, która się dostosuje do kształtu, i klej, który jest mocniejszy od magnesu w mikrofonie. I skoro już mam rozwiązanie tego problemu, mogę w końcu przykleić mikrofony. Oczywiście wcześniej odtłuszczam powierzchnię ściereczką z alkoholem i ustalam idealne położenie mikrofonu w kasku, tak żeby nie przeszkadzały. I gdy mamy to już zrobione, wsuwamy gdzieś mikrofon krawatowy w pobliżu słuchawki interkomu, robimy porządek z kablami i podpinamy mikrofon krawatowy do mikrofonu DJI Mic 2. I gotowe.
Tak właśnie brzmi moje dotychczasowe audio. Jest wybitne i jego największym minusem jest słaba jakość. I poza tym jeszcze fakt, że nie mogę odpiąć kamery i nagrać ujęcie na przykład z ręki, bo mikrofony są poprowadzone na kablu, są przewodowe niestety.
I tak oto mamy zamontowane nowe audio. Czy jest lepiej? Nie wiem, jak będę edytował film, dopiero zobaczę różnicę. Ale na pewno już widzę jeden plus.
Kamera jest tu, mikrofon tu. To jest fajne. Dzięki wielkie za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Póki co dalej oczekujemy kolejnego sezonu. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Dajcie znać, co o tym myślicie. Dzięki, nara, do zobaczenia w przyszłym sezonie. Puh!